If you wanna be kissed, well, you got to kiss me too. Oh yeah, if you wanna be kissed, well, you gotta kiss me too. Oh yeah, come on, I ain't for no one side love. Well, if I stand direction over and the whole world will know that it's true. Understanding so problem, baby, that's what I'm telling you. If you wanna be loved, well, you got to hug me too. Oh yeah, if you wanna be loved, well, you got to hug me too. Oh yeah, come on, I ain't for no one's love.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa właśnie z Galerii Arkad. To wszystko tu się zaczęło cztery lata temu, dokładnie trzynastego sierpnia dwa tysiące piątego roku. Już cztery lata trwa mój cykl Herosi Rock'n'Rolla, a zaczęło się wszystko od długiego weekendu z Elvisem Presleyem. I właśnie dzisiaj chciałbym Państwa zaprosić na piąte, kolejne już można powiedzieć jubileuszowe spotkanie z Elvisem Presleyem, a cykl ten będzie trwał dwa dni, to znaczy na piętnastego sobota i szesnastego niedziela, bo oczywiście sierpnia na godzinę osiemnastą. Dzień pierwszy poświęcę najwspanialszej muzyce Elvisa Presleya w wykonaniu jego przyjaciół, znajomych i wielkich muzyków ze świata show biznesu i amerykańskiego, i europejskiego. Zaproszę właśnie na tak zwany obiad do baru restauracyjnego, gdzie na deser podane będą najpiękniejsze przeboje Elvisa, takie jak Are You Lonesome Tonight, Money Honey, Jailhouse Rock, One Night czy Treat Me Nice, a w wykonaniu największych sław jeszcze żyjących, choć pierwszy Carl Perkins, ten słynny od Blue Suede Shoes, już nie żyje. Ale będzie tutaj Kiki Dee, będzie tu Kim Wilde, będzie Benny King, będzie Ruby Turner, będzie Nona Hendryx. Także bardzo gorąco zapraszam. Ale również będzie tutaj sekwencja polska, bo ten pięk-, przepiękny film właśnie z baru restauracyjnego Dinner, czyli obiad, będzie akcent polski, a wykona go oczywiście najwspanialszy wykonawca elvisowskich przeboi Wojtek Gąsowski. Także zakończę siedemnastominutową sekwencją polską z Wojtkiem Gąsowskim. Zapraszam. Natomiast drugi dzień, niedziela, szesnastego, dzień śmierci Elvisa, już trzydziesta druga rocznica śmierci Elvisa, będzie poświęcona mm, rodzinie Elvisa, to znaczy żona Priscilla, córka Lisa Maria, Kuzynka i przyjaciele i oczywiście ojciec Vernon będą opowiadać rzeczy o Elvisie, takie, które się jeszcze w mediach światowych nie ukazały. Również będzie kilka zdjęć i kilka scen rodzajowych, filmowych z życia rodzinnego Elvisa, które ujawniła i Priscilla, i córka Lisa Maria. Będzie to ponad półtorej godzinne spotkanie. Także bardzo gorąco zapraszam fanów, jak dotychczas na te upalne lato, do chłodnej, chłodnych pomieszczeń Arkad na sobotę i niedzielę. Choć obie czerwone kartki, to jednak ja tu Państwu zabezpieczę również wielkie święto dla nieżyjącego już od trzydziestu dwóch lat Elvisa Presleya. Gorąco zapraszam. Galeria Arkady, piętnastego i szesnastego sierpień, godzina osiemnasta. Dziękuję, do zobaczenia w Arkadach.
Money for the show. Get ready now, go cat. Step on my blue suede shoe. Well, you can do anything but stay over my blue suede shoe.